Tego siedemdziesięciu Żydów, którzy byli zaproszeni na yy, prośbę Demetriosa, yy, który był kustoszem biblioteki jakiej? Nie żnińskiej, aleksandryjskiej, do przetłumaczenia właśnie z hebrajskiego na grecki. Później następuje tłumaczenie z greckiego, z hebrajskiego i greckiego na, na łacinę. Nad głową Pana Jezusa zawisł napis w trzech właśnie językach. Jak brzmiał ten napis? Jezus Nazareński, Król Żydowski, i był on w trzech językach. Po hebrajsku, po łacinie i po grecku. Dlaczego? Dokładnie, żeby wszyscy wiedzieli, bo każdy, który stał pod krzyżem, chociaż jeden z tych języków znał. Później Hieronim popełnił jeden taki błąd, przepraszam was, przepraszam, przepraszam, ojej, jeszcze takiego tłumu nie miałem, więc przepraszam, przepraszam. Hieronim popełnił jeden błąd, popełnił kilka błędów, zdarzało mu się też popełnić błędy. Jeden z tych błędów wykorzystał Michał Anioł, rzeźbiąc, yy, rzeźbiąc yy, Mojżesza. Co tutaj Mojżesz ma? Rogi, dokładnie tak, przepraszam, przepraszam was. Dlatego, że Hieronim przetłumaczył źle, yy, dosłownie, dosłownie przetłumaczył jeden wyraz hebrajski, który miał brzmieć jako promienisty, on przetłumaczył jako rogaty. Czyli twarz Mojżesza była rogata, co wykorzystał Michał Anioł, rzeźbiąc tego właśnie Mojżesza. Przepraszam was, kolejne tłumaczenia, wszystko było do tej pory yy, pisane ręcznie. Jak długo trwało przepisywanie? Już mówiłem, od czterech do pięciu lat. Przepisywanie Biblii. Jeden ze skrybów napisał później: za oknem śnieżyca, atrament zamarzł, a mi pióro wypadło z ręki. Później takie ciężkie były warunki do przepisywania. Wszystko zmieniło co? Druk. Czyli drukarka Gutenberga wszystko zmieniła, ruchoma czcionka. Pierwszą drukowaną książką co była? Biblia, czyli Wulgata Hieronima była pierwszą drukowaną księgą. Były też tłumaczenia na języki y, oryginalne, y, z łaciny na angielski przetłumaczył Jan Wycliffe, później tłumaczył William Tyndale. Później jedna z takich ciekawostek to jest Biblia właśnie zwana genewską, która zawędrowała gdzie?
Do Genewy nie. Z Genewy zawędrowała gdzie? Była też zwana Biblią Pielgrzyma, bo zawędrowała do, yy, zawędrowała do Ameryki i na nią pierwsi prezydenci Stanów Zjednoczonych co robili? Składali przysięgę. Tutaj mamy Malachiasza, ale pójdziemy do, do takiego trochę...
Zosiu, chodź mi pomóż, kochanie.
<laughs> Yy, poszukamy listu, nie listu, tylko
Ziomka Jarka tam szukałem trochę, wiesz?
Ewangelia Jana. Proszę tutaj. To jest N.
No jest N.
Tak. Na początku
Było słowo, a słowo było O? O?
U, u Boga.
U Boga, a Bóg. A Bogiem było słowo.
No, bardzo Ci dziękuję na razie. Łatwo się czyta?
No nie bardzo.
Nie bardzo, bo to język polski, ale z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Kolejnymi tłumaczeniami były też Biblia Brzeska i Biblia Gdańska. To były tłumaczenia protestanckie. Jedną z nich to jest właśnie Biblia zwana kieszonkową, w wydaniu kieszonkowym.
Rzeczywiście kieszonkowo.
To wydanie kieszonkowe, a to wydanie, zobaczcie, było nie kieszonkowe i ważyło, ile mogło ważyć?
Telefon Bartka, a jak nie Bartka, to nie wiem, Kuby.
jedenaście kilogramów. Bardzo blisko. To sobie porównajcie, którą łatwiej było zabrać w podróż. Co jeszcze, jak była oprawiana Biblia?
Będzie akurat przy mnie.
Drewno.
Drewno i w skórę. I stąd się wzięło powiedzenie, że przepis, przeczytać książkę e, na, od, możesz przeczytać parę słów na głos?
Oczywiście. Znajdę jakiś fajny fragment. Niewygodna gadka. Potem Jezus gadał do Żydów, którzy dali mu wiarę. Jak będziecie trzymać się moich słów i robić to, co wam powiedziałem, to na serio będziecie moimi ziomkami. I poznacie prawdę, a ona was uwolni. Oni na to: my jesteśmy od Abrahama i nikt nas nigdy nie przymknął. No to jak możesz gadać, że będziemy wolni? Jezus do nich: bez kitu mówię wam, że każdy, kto grzeszy, jest uzależniony od grzechu i dlatego jest jego niewolnikiem.
Dzięki. Dzięki, fajnie się czyta? Trochę inaczej, nie?
Trochę inaczej, ale dalej fajnie.
<laughs> Dlatego was zachęcam do czytania Biblii.
Bez kitu? Dobra, wszyscy posiedli.
<laughs> Dokładnie tak. Zobaczcie jeszcze. No, lepiej by było zrozumieć, ale wiecie, to to później zachęca do tego, żeby czytać Biblię już w oryginale i to zachęca młodzież, bo warto czytać Biblię. Tu jeszcze taka, tu jeszcze taka ciekawostka, wiecie, Kościół jednak jest prześladowany, tak? A kiedy Kościół jest prześladowany, to czasami dzieją się różne rzeczy i też by chcieli czytać Słowo Boże w swoim języku i możli- mieć taką możliwość czytania, ale nie zawsze im jest to dane. Ale niektórzy dostają takie właśnie yy, Nowe Testamenty, które nie tak łatwo jest zniszczyć, bo nie tak łatwo jest podrzeć, ale także można było to wrzucić do zupy, po prostu zamieszać, zagotować, nic się z tym nie stało, później otrzepać i czytać dalej, a zupę zjeść. Zachęcam Was do czytania Bożego Słowa. Zachęcam Was do tego, żebyście poznawali tego, w którego wierzycie, Jezusa Chrystusa, bo o Nim jest zapisane właśnie w tej księdze. Dziękuję Wam za uwagę i przepraszam, że to tak się odbyło, ale tak szybko.
No taka była. Dziękuję bardzo.
I wyobraźcie sobie, w jakich warunkach pracowali ci, którzy przepisywali. Nierzadko na tych kartach znajduje się czyjś pot i czyjaś krew. Tak ważne było to pismo. Co wszystko zmieniło? Jak myślicie, co zmieniło podejście ludzi do życia i nie tylko? Wynalezienie druku, dokładnie tak. Kiedy wynaleziono druk i drukarkę, to ludzie się ucieszyli. Dlaczego? Dlatego, że kiedy trwało, kiedy przepisywanie Biblii trwało około czterech lat, to dzięki drukarce, którą wymyślił Gutenberg, można było w przeciągu kilku miesięcy yy, wydrukować wiele egzemplarzy Biblii. To bardzo zmieniło i bardzo pchnęło cywilizację do przodu. Ale Gutenberg, i to taka przestroga na przyszłość, uważajcie na zapożyczenie się, bo tak się zapożyczył, że wszystko później musiał oddać wierzycielom i umarł w biedzie. Przechodząc dalej do tłumaczeń na języki oryginalne, mamy Williama Tyndale'a, który znowuż z języków oryginalnych przetłumaczył na język angielski Nowy Testament i to było, i to było właśnie w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym ukazał się drukiem, ale yy, nierzadko właśnie ci, którzy tłumaczyli, przypłacali to swoim życiem, jak Tyndale.
Kolejną ważną, kolejną ważną Biblią jest Biblia tak zwana genewska, Biblia Pielgrzyma. Dlaczego jest ważna? Jak myślicie? Dlatego, że przetłumaczona w Genewie popłynęła do Ameryki na statku Mayflower i tam właśnie podbiła Amerykę. Na nią to pierwsi prezydenci przysięgali właśnie, pierwsi przy, yy, przy, przysięgali, składali przysięgę na tą właśnie Biblię. Jeszcze jedna taka ciekawostka. Biblia była w co oprawiona? Popukajcie. Co była oprawiona? Co to może być? Drewno. Drewno i obciągnięta skórą. Dlatego powstało pewne powiedzenie, że czytać książkę jak? Od deski, od deski do deski. Bo była oprawiona właśnie w deski i w skórę. Dlatego powstało takie tłumaczenie. To była Biblia też króla Jakuba, właśnie który na prośbę Johna Reynoldsa zebrał ze wszystkich opcji, protestantów i katolików i z różnych uniwersytetów ludzi i kazał im tak długo pracować, aż wypracują porozumienie odnośnie Biblii, odnośnie tych spornych wersetów czy fraz, które się zawierają w Biblii. I tak powstała Biblia, która pogodziła wszystkich i do dzisiaj jest używana w Anglii. Marcin Luter, z czego jest znany? Z reformacji, ale nie tylko. Właśnie też ze zjednoczenia yy, Niemiec, dlatego że on właśnie jeżdżąc po różnych landach, bo wtedy Niemcy składały się z różnych landów, gdzie mówiono gwarą, tak jak w Polsce. Jedni mówią po śląsku, inni po kaszubsku, tak? I kiedy Ślązak z Kaszubem usiądą, to się dogadają. Ale my, słuchając z boku i nie znając tej gwary, ni w ząb możemy nie zrozumieć, o czym oni gadają. A mogą za naszymi plecami nas <clears throat> obgadywać. Dlatego też Marcin Luter jeździł po różnych landach, wchodził do kościołów, wchodził do barów, wchodził do knajp, był na pogrzebach, był na weselach i zbierał te słowa, z których, z których zebranie spowodowało, że powstał język niemiecki, z którym mogli się wszyscy zaznajomić.